Tu.
No.
Hola, ¿qué tal?
Hello, hello.
Witamy w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażemy Wam ciekawą rzecz, a mianowicie
Kopalnie soli w jeziorze. <laughs>
<laughs> i dokładnie skąd się bierze sól morska w okolicach naszych i jakie jest jej przeznaczenie.
Morska. W okolicach.
Bo żeśmy się właśnie niedawno dowiedzieli, że jest one nie tylko kulinarne, ale jeszcze dużo większe, du- na dużo większą skalę jest inne przeznaczenie, ale o tym będzie w odcinku.
W odcinku.
Miłego odbioru.
Zapraszamy.
Pozdrawiamy, jak widzicie, słonecznie. Sobotnia kawka w słoneczku.
Tak. W oczekiwaniu na zwiedzanie.
Tak, będziemy zwiedzać, wycieczka, hurra! <laughs> Dwa lata tu mieszkamy i żeśmy jeszcze nie mieli okazji z niej skorzystać.
Bo to dla tur...
Nie ma jak to YouTube.
Bo to...
YouTube motywuje do działań.
Nie, bo to wycieczka dla turystów, a my nie jesteśmy turystami, więc nie korzystaliśmy. Ale teraz się zmotywowaliśmy, żeby wam to pokazać.
Tak, taka prawda. No to smacznej kawki, miśku.
To nasza wycieczka będzie z przewodnikiem. Wyjeżdżamy z portu i dojeżdżamy do kopalni soli. Ceny biletów dla dorosłych osiem dziewięćdziesiąt pięć euro. Dzieci tylko jedno euro taniej. Jest też druga wycieczka plażami Torrevieja. Ta wycieczka jest za sześć euro.
Także, kochani, jedziemy na grubą wycieczkę. <laughs> Busikiem wycieczkowym. Turystycznym to się nazywa.
Tam busikiem, tramwajem, kolejką, no nie wiem jak to nazwać, no. Pociągiem.
Mówię, mówię o pociągiem.
<laughs> Pociągiem na kołach.
Tak jest, pociągiem. To się nazywa pociąg.
Diversos elementos como son las enormes montañas de sal, la Laguna Rosa o el canal de entrada de
No i ruszyliśmy.
La Laguna Rusa.
agua de mar conocido como el Canal de la
Rosa.
Rosa.
Acequia.
Rusa to misiu co innego.
Les informamos antes de comenzar unas breves instrucciones de Seguridad.
To co innego, to nie Rosa.
Por favor, permanezcan sentados durante todo el trayecto. No saquen los brazos ni las piernas del trenecito y asegúrense de que las puertas están correctamente cerradas. Les recordamos que no está permitido fumar ni llevar envases de vidrio o cristal.
Osobówką tego nie można zrobić, co pan robi.
Además, les aconsejamos no perder de vista sus objetos
Tak? Zakaz zawracania?
Tak.
personales. Ahora sí, aquí comienza nuestro
Skręt w lewo.
Mm, no, pan jest uprzywilejowany.
viaje. Prepárense para disfrutar.
Hello and welcome to the tourist.
Descubrieron restos de lo que podría ser una factoría romana. Este importante hallazgo permite datar los comienzos de la explotación salinera al menos en el siglo primero antes de Cristo. No obstante, el documento más antiguo del que se tiene constancia en el que se citan las salinas es un privilegio de Alfonso décimo, fechado el once de enero de mil doscientos setenta y tres. En él se autoriza a los vecinos del término histórico de Orihuela a tomar la sal para su consumo de las salinas de Torrevieja. Las salinas de
By the Ramsar Convention. It is also part of the Natura two thousand ecological network. Together with the National Park of El Hondo and the Salinas de Santa Pola, it completes the so-called Triangle of Wetlands of southern Alicante. This region plays an extremely important role in the biological cycles of many bird species. For some it is a stop on the migratory route.
No i dotarliśmy, kochani, do Las Salinas de Torrevieja, zakładu przemysłowego zajmującego się pozyskiwaniem soli morskiej. Ale skąd ten zakład tą sól morską pozyskuje? Kto oglądał nasz drugi odcinek tematyczny, w którym zabraliśmy Was nad Różowe Jezioro, to już wie, bo właśnie z tego jeziora pozyskiwana jest ta sól. Oficjalna nazwa tego zbiornika wodnego to Laguna Salada de Torrevieja, ale częściej stosowana jest nazwa Laguna Rosa lub Laguna Rosa de Torrevieja. Różowy kolor jeziora zobowiązuje, więc ta nazwa Laguna Rosa przejęła się i najczęściej to właśnie tej nazwy się używa. Jak to się dzieje, że ta sól pozyskiwana jest od wielu, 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 wielu lat i się nie kończy? A mianowicie jezioro to jest karmione solą z wody morskiej dostarczanej do tego jeziora całą siatką kanałów. I stąd odpowiedź na pytanie, jak to się dzieje, że sól się po prostu nie kończy, bo jest ona na bieżąco dostarczana. No ale wracając do, do samego zakładu. Zakład Las Salinas de Torrevieja jest największym w Europie zakładem pod względem ilości wydobywanej tu soli morskiej. Z laguny tej wydobywa się średnio sześćset ton soli rocznie, a największe wydobycie to było osiemset ton. Także zobaczcie, jaki ogrom soli wydobywa się z tego jeziora.
Ale jak to się dzieje? Zawartość chlorku sodu w wodzie morskiej, czyli tej, która płynie kanałami, to trzydzieści gramów na litr. W Laguna de Torrevieja mamy trzysta gramów w litrze, czyli zobaczcie, dziesięć razy więcej, co daje nam wynik zbliżony do zasolenia Morza Martwego, którego stężenie waha się między trzysta pięćdziesiąt a trzysta siedemdziesiąt gramów. Zobaczcie, pięćdziesiąt siedemdziesiąt gramów i już zasolenie byłoby takie jak w Morzu Martwym. No dobrze, ale jak, jak z tego wszystkiego pozyskuje się sól? Kiedy przez parowanie woda osiąga stężenie chlorku sodu na poziomie trzystu gramów, sól krystalizuje się i osadza się na dnie laguny. Gdy pokrywa soli osiągnie grubość pięciu centymetrów, wydobywa się ją, a następnie przenośnik taśmowy zabiera sól do tak zwanej pralni, która jest już na lądzie, gdzie jest ona przesiewana, myta, aby usunąć z niej wszelkie zanieczyszczenia, a następnie usypuje się do wyschnięcia w te piękne, majestatyczne, białe góry, które osiągają wysokość ponad dwudziestu metrów. Oczywiście one dzisiaj są pięknie, majestatycznie białe, dlatego że sól była świeżo nasypana jeden, dwa dni temu, ale na innych zdjęciach też widzicie albo jakieś takie lekko pomarańczowe, bo spadła kalima, albo po prostu szare, przybrudzone kurzem ogromne górki, które, tak jak mówiłam, mają wysokość ponad dwudziestu metrów i tak jak widzicie, tych górek tutaj jest naprawdę gigantycznie dużo. Ale wracając do samego produktu, pamiętajcie, że sól jest produktem, który nie ma daty ważności. No jest podstawowym konserwantem, więc no nie ma daty ważności, ale co najważniejsze, ma ponad czternaście tysięcy zastosowań. Jak ja bym chciała mieć firmę, która produkuje produkt, który nie ma daty ważności i ma tyle zastosowań. Sól właśnie taka jest. Sól z Torrevieja ma wiele zastosowań. Głównym zastosowaniem, teraz zwłaszcza w sezonie zimowym, jest jako sól drogowa, e, i głównie zaopatrywana jest w nią cała Skandynawia. Bardzo dużo się teraz mówi o tym właśnie, że głównie statki z Torrevieja wypływają teraz do Norwegii, bo właśnie tam ta sól na drogi jest bardzo potrzebna, żeby ludzie mogli bezpiecznie po nich jeździć. No ale to nie tylko sól na drogi. Zastosowanie soli z Torrevieja to jest również jako sól do zmywarek, w produkcji paszy dla zwierząt, w przemyśle tekstylnym, no i oczywiście w przemyśle spożywczym, o czym zaraz na końcu filmu się dowiecie i zobaczycie.
No ta łódź ciekawa, a te pływaki i, i no śmig, nie, jak to nie śmigła, łopaty.
Łopaty, no.
Żeby jak najmniejsze zanurzenie było w wodzie, prawda?
A, no, no, no.
Płaskodenna. Taka drewniana.
I cała drewniana, misiu, ona jest.
Tak?
Z numerem trzynaście, naszym szczęśliwym.
No. Patrz, bo tam ciągnęła te. Tam wydobywali sól tą pogłębiarką i wrzucali na te.
A, i ona na końcu ciągnęła.
Tak.
Mhm.
Jest. Tu zrobili, patrz, elektryczna. Albo zasilanie.
No, to jest taka, wiesz, stara, no po prostu.
Stara. Barka tam z tyłu.
No w końcu u nas spadł śnieg.
Tak. Co prawda przy tej temperaturze słońca to się topi taki gryz. Ciężko jeździć na nartach. <laughs>
<laughs> Ale spróbujemy, no spróbujemy, postaramy się. No dobrze, a teraz kilka praktycznych informacji o kopalni soli, soli morskiej.
Tak.
<laughs>
No usypywane są te hałdy soli w celu wyschnięcia. A gorzej jak popada troszkę deszcz, ale to też jest proste rozwiązanie. Na górze tworzy się skorupa z soli i zapobiega to wnikaniu wody do środka. Więc mimo wszystko to...
Tak, to jak można sobie było wyobrazić, jakby się lód zrobił, co nie? O, tak jak nawet tu z bliska, zobaczcie, widać, to jest praktycznie nie do, nie do ruszenia.
Tak, tak, nie do ruszenia.
Także robi się taka skorupa i zabezpiecza to, co, to, co jest pod spodem.
Pod spodem, tak jest.
No.
I w ogóle tych hałd soli tutaj jest strasznie duża ilość. E, masa tej soli jest szacowana na osiemset tysięcy ton. Także to jest...
osiemset tysięcy ton.
No, to jeżeli na ciężarówkę, oj, przeliczyć osiem tysięcy ciężarówek. Więcej.
No, nieźle.
Coś z matematyką nie tak. <laughs> Za duże liczby wchodzą w grę.
No, w każdym razie robi to wrażenie przeogromne. No my się żeśmy od, niedawno dowiedzieli, że ta sól nie jest wykorzystywana tylko do celów spożywczych, ale co ważne, jest wykorzystywana zimą.
W północnej Europie do utrzymywania przejezdności dróg.
Tak. Tak jest, to jest niesamowite. Wypływają stąd, tu jest duży port.
Tak.
Z portu wypływają statki
Statek drobnicowy, który zapakował, no parę dni temu wypływał pod holenderską, nie, pod y, norweską banderą, ale nie wiadomo dokąd, bo nie było podane.
pod norweską banderą, tak. Do Norwegii, misiu. No ja czytałam, do Norwegii.
Do Norwegii. Aha, do Norwegii.
Tak, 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 tak.
Czyli no ekologicznie, tak? Nie sól kamienna, bo ta jest morska, podobno zdrowsza dla całej roślinności, która jest.
I czystsza, nie zostawia tylu odpadów, co, co, Co sól e, właśnie kamienna, także, także z dwóch względów.
I jest czystsza, tak. Kamienna.
Pierwszy wzgląd to, to właśnie to, że, że no łatwo się wydobywa, a dwa, że rzeczywiście jest dużo lepsza dla dróg i ekologii. To co, idziemy tam zobaczyć?
No idziemy jeszcze na górę.
Idziemy na górę. Także teraz udało nam się wejść na taką jedną hałdę soli, specjalnie do tego udostępnioną. Teraz poza sezonem takie wycieczki organizowane są tylko w weekendy. Natomiast w sezonie lipiec, sierpień przez cały tydzień. Zobaczcie, ile tej soli. Te ciemne górki, wiadomo, że to są stare górki. Te jaśniutkie, takie jak tutaj ta koło nas najbliżej, to wiadomo, że to jest świeżynka. No, wygląda wam to, powiem, jak taki skate park gdzieś w austriackich lub włoskich górach. <laughs> Oczywiście narciarski. Nie skatepark to jest wtedy, tylko to jest, misiu, co?
No skatepark.
Skatepark, dobrze powiedziałam. Tak mi się to skojarzyło. No i ważne, sól stąd wydobywana jest, misiu, już w pierwszej, od pierwszego wieku.
Od pierwszego wieku naszej ery przez Rzymian.
Tak, przez Rzymian była wydobywana, także bardzo stare podłoże historyczne ma to miejsce. Obecnie cała ta kopalnia soli jest w rękach francuskich. I nie wiem, czy z tego też wynikało to, że tak dużo Francuzów było w tym naszym tramwaju, że wśród nich jest to reklamowane, bo rzeczywiście tak jak na co dzień nie spotykamy tu zbyt dużo Francuzów, tak tym razem było ich naprawdę dużo. Misiek puścił drona. Krótki przelot może nam się uda zrobić, żeby wam to pokazać z lotu ptaka. A ptaków tu jest całe mnóstwo. Zaraz wam pokażę. Jest tutaj też rezerwat przyrody. O, tam widać taka biała plamka, to są ptaki.
Taka wycieczka kosztuje, kochani, dziewięć euro. No nie ma szału jakiegoś tam, wiecie, nie wiadomo jakiego, ale no to jest jedyna szansa, żeby wejść na ten obiekt i go zwiedzać. Podjechaliśmy dzisiaj, próbowaliśmy bez tego, że tak powiem, e, tramwaju, no ale, ale nie da się. Jasna jest informacja, zamknięte jest i można tylko i wyłącznie dostać się na to miejsce przy pomocy właśnie takiego turystycznego tramwaju. Przywiezie, przywieziono nas tutaj, dano nam czas wolny dwadzieścia minut. No i za chwilkę powrót. A sytuacja pogodowa dwudziesty dziewiąty, nie, dzisiaj już trzydziestego grudnia, dziewiętnaście stopni, lekki wiaterek, ale bardzo przyjemny. Także piękna zima.
Tak, u nas trzyma. <laughs>
<laughs> Biało naokoło. <laughs>
Tak.
Powoli ląduj mi się, bo widzę, że wycieczka się już zbiera.
Zbiera.
Brawo, Misiek!
Złapałem. Chodzę do perfekcji.
Dochodzisz do perfekcji.
Ostatnim razem jak mi paluszki poharatało.
Tak. Ostatnie dwa razy nawet bym powiedziała.
Dwa razy, tak.
A tym razem pięknie, sprawnie ci to poszło.
Se trata de un alga unicelular que produce un pigmento rosáceo llamado caroteno. Por último, destacamos el papel de la Artemia salina, un crustáceo que al alimentarse de halobacterias y Dunaliella también adquiere este color rosáceo.
I teraz jedziemy do sklepiku, gdzie będzie można zapewne kupić sól.
The pink coloration of Lake Torrevieja is due to the pigmentation of certain species of very unusual bacteria that are only found in extreme environments with a very high level of salinity. They are known as halobacteria. Another organism that contributes to the yellow colorization of Lake Torrevieja is Dunaliella salina, a single-celled algae that A pigment known as carotene. Finally, the lake is also home to our Artemia salina, a species of shrimp that feeds on the halobacteria and algae and acquires the same pink color.
¿Cómo se produce la sal? El sistema de producción de sal marina se basa en conseguir que el agua de mar, cuyo contenido en cloruro de sodio o sal común es de treinta gramos por litro, llegue a alcanzar mediante la evaporación solar los trescientos gramos por litro, a partir de los cuales la sal cristaliza. Para tal finalidad se introduce agua de mar en la laguna de la Mata, donde poco a poco y gracias a la acción combinada del sol y del viento se va evaporando. Y cuando alcanza los ciento veinte gramos por litro de cloruro de sodio, se trasvasa a la laguna de Torrevieja, continuando con su evaporación hasta que la sal cristaliza y se deposita en el fondo de la laguna. Posteriormente, cuando el espesor de la sal alcanza un mínimo de cinco centímetros, comienza su extracción, empleando para ello una máquina llamada volvedora o extractora, que con ayuda de un sistema G P S recorre toda la laguna arrancando la costra de sal del fondo mediante una cuchilla para luego ir cargándola en diferentes barcas. Cada una de ellas tiene una capacidad de siete toneladas y son arrastradas en grupos de diez a trece por remolcadores, formando así una unidad de navegación conocida como racha. A continuación, la sal extraída se transporta hasta una instalación situada en medio de la laguna, conocida como la isla. Allí, tras descargar las barcas, tiene lugar el primer lavado de la sal, con el que se consigue eliminar gran parte de los lodos y yesos que la acompañan. Luego, por medio de una cinta transportadora, la sal se envía hasta el lavadero ubicado en tierra firme. Aquí se procede a cribar la sal y a volverla a lavar. Este segundo lavado es más intenso que el de la isla, consiguiendo así eliminar prácticamente todas las impurezas. Por último, se procede al apilamiento de la sal, utilizando para ello un apilador de dos alas conocido como el pájaro. Esta estructura permite la formación de dos montones longitudinales a uno y otro lado de la cinta transportadora.
Sea salt is produced using seawater, which contains around thirty grams per litre of sodium chloride or table salt. Through solar evaporation, the salt content is increased to three hundred grams per litre, at which point the salt begins to crystallize. Here, seawater is allowed to enter Lake La Mata, where the combined action of sun and wind gradually evaporates it, and the water reaches a salt content of one hundred and twenty grams per litre. The water, which is now classed as brine or water with very high salt content, is then transferred to Lake Torrevieja, a This stage, the salt crystallizes and is deposited on the bottom of the lake. When the layer of salt on the lake bottom reaches a minimum thickness of five centimeters, it is extracted using a machine called a harvester. With the help of G P S, the harvester travels the entire length of Lake Torrevieja and uses a rake to dig up the salt crust from the bottom. The extracted salt is loaded onto numerous barges. Each barge can hold seven tons of salt. They are dragged along in groups of ten to thirteen by tugboats. Together, the salt barges and tugboats form a unit known as a rachi. The salt is then transported to a place called the island, which is a special facility located in the middle of the lake. Here, the barges are unloaded. The salt is washed for the first time, which removes most of the mud and stones that are mixed up with it. After the first wash, the salt is transported by a conveyor belt to another wash shed, this time located on dry land.
Zobaczcie, ile tam soli stoi. Zapakowanej w białe worki.
The salt is sieved and washed again. The second wash is more intense.
Proszę bardzo. Produkty, które można kupić. Różne rodzaje soli. No, coś skorzystamy zaraz. Misi, jakie kapelutki można różowe kupić.
Mondjad, hogy finom só, hogy kell kérni a finom sót?
Model statku z kryształów soli zrobiony.
Jał. Piękne, co?
Mhm. Czyli nitki i na tych nitkach osadziła się sól.
Ale tak mega, no. Ale powiem ci, bałabym się go tym tramwajem wieźć. <laughs>
W skrzyneczce jest.
Tak. No dobrze, coś musimy misiołeczku kupić sobie w prezenciku.
Jest.
Misiek zrobił zakupy.
siedem, osiem pięćdziesiąt.
Mamy lokalną sól.
Za osiem pięćdziesiąt łącznie.
Mm.
Zaszalałem.
Zaszalałeś, Miśku.
Yes, exactly.
No i pięknie. A ta jest w takich płatkach, zobaczcie, fajna. Nie wiem, czy to widać na filmie, ale ona jest właśnie w takich płatkach. Kupujemy też podobną w Mercadonie, ale ta w Mercadonie ma znacznie mniejsze te płatki, więc ta jest taka bardziej, taka bardziej, chciałam powiedzieć, taka bardziej, miśku, nie, taka robi wrażenie bardziej, o ten sensie mi to chodziło.
Esencjonalna. <laughs> Nie, większa. Robi wrażenie też. eight fifty, thank you.
Dobrze, i tu taka do sypania z młyneczkiem, tak?
Młyne, z młynkiem, tak, tak, z młyneczkiem.
Tak, z młyneczkiem.
Mhm.
No i tu tradycyjna sól, w której będziemy chyba pół.
Ile to jest? Kilogram czy pół? Nie, siedemset pięćdziesiąt.
siedemset pięćdziesiąt gram, tak.
Tak nietypowo.
Typowa do, typowa do gotowania, do przyprawiania, no i do sałat w płatkach.
Mhm. No i to co było, czy że Francuz...
Bardzo fajnie to wygląda.
Nie, tu jest, że wydobywane Barcelona.
Szukam tej francuskiej nazwy koncernu. Dystrybutor. Patrz.
No wiesz, to, że jest we francuskich rękach, no to nie znaczy, że wiesz, produkt jest dalej hiszpański, no.
Dystrybutor coś tam. No tak. Mhm. Tak jest.
Także zainteresowanie, powiem wam, dosyć duże.
No to możesz też i obrazek w kształcie tego statku kupić. Nie tylko trzy D, ale w dwa D będzie.
Tak. Tak.
Na płasko.
No fajne, fajne, fajna rzecz. No jak ktoś się tym interesuje, no bo wiadomo.
Tak.
No i jak mi się wrażenia z wycieczki?
Jakbym był dzieckiem albo z dziećmi, to fajniejszy by był, ale tak to ciekawostka też. No bo te góry soli usypane to na dwadzieścia metrów.
Ciekawostka, tak jest.
Także to jest wysokie.
Mm, no.
Eee,
No i to, że inaczej tutaj się nie można dostać, jak tylko właśnie z tą wycieczką, także...
tak. Tylko z tą wycieczką, tak.
Ale my też już wiemy, słuchajcie, no my mamy w wynajmie apartament i dom, w związku z tym, no też dla naszych klientów już będziemy wiedzieli, co powiedzieć.
No bo to jest za... za...
Tak żeśmy wysyłali klientów, ale tak nie do końca wiedzieliśmy, jak to wygląda, a dzisiaj jesteśmy w stanie powiedzieć im coś więcej. No, nawet udostępnić ich nasz film, <laughs> im nasz film, żeby sobie zobaczyli i sami ocenili, czy, czy warto.
Tak. Na zachętę.